Baird, Cole, we're in. Well, good for you, smartass. Give us your location. Control, this is Delta. We're in. Delta, let's not waste any time meeting up. Let's just find that control room. Just see if you can get the lights back on. Delta one out.
No więc do sterowni czas. Jeszcze tych dialogów nie naprawiłem i zrobię to wkrótce. Pytanie tylko, którędy my mamy iść. Mamy jakby dwie odnogi tego korytarza. I nie wiem, szczerze mówiąc.
Locked. And it's too thick to cut.
Inna droga. Czyli nie tędy. A tu zdaje się, że zaraz będą jaja. Weź się co, weź, weź ten. Uuu, matko. Robi się tu <laughs> nieprzyjemnie w tej fabryce. Całość zaczyna przypominać troszeczkę mi jakiś survival horror. No ale dobra, idziemy. Ja pierdzielę, ale źle się zestarzała taka scenka. Aha, to była taka jakby retrospekcja. <laughs> No nieźle. Uuu, ale powiem wam, jest klimatycznie.
Yeah, Baird, you did.
Yeah, turn them off, will ya?
Never mind.
Mamy pistolet Snap.
Good to go.
Okej, weźmy go sobie. To mogę włączyć? Zacięte? Nie.
Cease fire! Dipshit.
Finally, the rescue team.
What are you doing in here?
Waiting for you? I'm ready to go.
We're looking for the cart control room. Where is it?
Well, you have to get down to the factory floor through that door, but it's locked.
Well, how about you help us unlock it?
Who? Me? Aren't we leaving?
Not yet. Come on. Dipshit.
Kreacja Marcusa jest niesamowita.
This is Delta One, still proceeding as planned, but we have a stranded with us. Hey, Baird, keep looking for that cart control room. Phoenix out.
Powiem wam szczerze, że Marcus to jest taki twardy, twardy, że, że strasznie twardy, nie? O. Ty otworzyłeś? Dobra, to idziemy za tobą, uchodźco.
Delta two, come in. Watch the vents. Control, could you give us Delta two's location?
Dobra, milczałem podczas tej rozmowy,
No way. Sucks to be them.
ale to tak bez powodu.
Hi, boys.
<laughs> I can smell you two a mile away.
Screw you, man. Get down here and see how much you like it. There's room for one more. It's a fucking party down here.
No thanks.
Keep moving. We'll see you at the carts.
No proszę, jak się tutaj mijamy z chłopakami. Moment, moment, moment. Ja jeszcze patrzę po, po zakamarkach. No, ale chyba nic nie ma szczególnego. On tutaj idzie, a ja tu. Proszę bardzo. Mamy amunicję do pistoletu. Ło! Ty gnoju, ty! Ty! Ło!
Can we please just leave?
Niesamowite. Tak, chodźmy, chodźmy.
We've got work to do.
Please! If we stay here, they'll kill us for sure.
Relax, will ya?
You relax. You gears all suck. Bunch of bloodthirsty fascist pigs.
Ej, ej, ej. My cię tutaj ratujemy. A ty jakieś fascist pigs? Co ty gadasz w ogóle? Imbecylu.
If we cut through here, we'll be all right.
No to czas się przedrzeć w takim razie. E.
Shit, he's gone.
Left.
<laughs>
We need to keep moving. Just watch your step.
Damn, I hate this place.
Okej, czy jest jakiś sposób, żeby się zorientować, co pierdyknie, a co nie?
Jezus. Trochę stresujące, ale... O, widzę nieśmiertelnik. Ja w ogóle teraz nie mogę biec. To jest fajne i zginąłem. A właściwie nawet nie zginąłem, co? Zostałem otoczony. Chodź tu. Myślałem, że tu jak spadnę, to śmierć, a się okazuje, że jeszcze nie do końca. Ej, a może mi ktoś pomóc? O, żeż ty. O, żeż ty w mordę. Wow. Dobra, nie ten, już, już nie.
Oh, yeah.
Ty. Jezus, za mną jest jeszcze. Dobra, dobra, dobra. Ilu was jeszcze tutaj jest? Czy tu, czy wy będziecie się pojawiać, aż ja umrę? Czy łaskawie się odwalicie? Jeszcze tu? Tak, oni się cały czas respią.
That's one grub.
Mam takie wrażenie. Cały czas wychodzą następni. Chyba nie ma innego wyjścia, jak umrzeć. Jest strzelba, patrzcie. Ko- o właśnie. Aj, dobra. Ach, dobra, znajdźmy wyjście, co? W sensie ja wiem, że... Noż. Ja chciałem tylko zdobyć, nie, śmiertelnik. Ale widzę, że jest w ogóle problem. Nie trafiłem go. Szlak. Dobra, chwila, moment. Kurde, niesamowite jest to, że ja jeszcze daję radę mimo wszystko. Dobra. Wydaje mi się, że mamy iść tutaj.
No i dobra. I wyważam drzwi. I jeszcze raz. A przynajmniej wiem, którędy zwiewać, tak? Okej. Nie no! Aj! Dobra, szybko, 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 jeszcze raz. Wow, ale się tutaj elegancko wydostałem. No nie wierzę. Dobra. I którędy ja mam iść tak naprawdę? Dookoła, nie? Tędy. Ja pierdykam. Co ja zrobiłem właściwie? Jak ja to przeżyłem? <laughs> Okej. Przejście nastąpiło. Nie mam broni żadnej sensownej, ale trudno. Strzelba, amunicja. A to się przyda. Jednak mam broń sensowną, tylko tak. Jeden karabin, strzelba i pistolet. No to uważam, dobra, jednak mam najsensowniejszą tę broń. A, i mogę karabin szturmowy wziąć zamiast tego. Nie, dobra, zostańmy przy tej strzelbie. Uważam, że dobrze wyszło. Teraz będziemy przedzierać się dalej. Co jest? Co jest? Co to jest? Co tu się dzieje? Mhm. Dobrze. Eee, którędy mam iść? Tędy. A jednak nie.
Mam jeszcze... Dobra, tędy. Chyba. <laughs> Nie, nie wiem. Ty się tak miotasz w ogóle. Chyba mamy ich po prostu załatwić. A ja nie wiem, gdzie oni są. Gdzie oni są? Stąd żeśmy przyszli. Uważam, że załatwiłem wszystkich. Idziemy dalej. Tam nie ma co iść. A, tu otwarte. No i idziemy. Tu wiedziałem. Haha, bardzo dobre podejście. Marcus, bardzo. Krzesełko jakieś śmieszne. Tym kręcimy. Kręć, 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 kręć. Dobra. I tu mamy tak. Pistolet, amunicja. Strzelba, amunicja. Dziękuję. I już więcej nic. Idziemy dalej. Długi rozdziałek na tę grę wyszedł. Okej, tu pistolet, to nie. Powiem wam, że jeden z mroczniejszych i ciekawszych. Podoba mi się. Ładnie też pachnie.
Can't stop a train, baby.
O, fajnie, fajnie.
You guys look good. Oh, smell good too.
I don't want to hear it, man. Not a word.
Whatever you say, man.
What about the resonator, Cole? Still in one piece?
You know it. The train was a smooth ride.
Okej. I gdzie mamy się udać teraz? A, wiem, co mamy robić. Proszę bardzo. Tu trochę kręcenia nas czeka. A nie, jednak nie. Dzień dobry. W lewo, w prawo, nie mam pojęcia gdzie. Dość rozległa lokacja. Chyba jednak w prawo.
I saw something.
Up high.
Mhm. Tak, to będzie ciekawe. Ale przynajmniej mamy cały oddział, więc tam, w tamtą stronę. Widzę wrogów. O! Niedobrze. Co ja się władowałem? Ele- bo... Elegancko.
Kurde, wlazłem tak, że nie wiem. <laughs> Nie wiem, co ja robię.
Come.
Otoczyli nas ze wszystkich stron. Bo jestem matołem. Dobra, nie, nie ma tragedii. Dobra.
Losing blood.
Weź się podnieś. Dobrze.
Nice!
No i wiadomo, że nice. Wow! Tak się nie bawimy.
Nice!
Mhm. Tu mamy granaty odłamkowe.
Got him.
Którędy teraz? No chyba tędy, śladem tych granatów. Nie, już mam maksa. Muszę częściej używać granatów. I co, tędy na przykład? Tak.
Ah! Damn! Jack, open that door.
Aha. O, nie, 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 nie. Co tu się dzieje?
Frag out!
Eee, dobrze. Biorę ten granatnik. Dzięki, Anja. Tu nic nie ma. No całkiem sobie, sobie sprawnie poradziliśmy z typem z granatnikiem. Dobra. Poproszę amunicję. Tu jest pełno amunicji. Tu jakiś szczur sobie lata.
What?
Zna- znaleźliśmy sterownię wagonów.
Let's just get this over.
This is Delta. We're at the cart control room. Everybody, grab some ammo.
Kończymy ten intensywny rozdział. Jestem dumny, że nie zginąłem. Wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją i widzimy się w kolejnym odcinku Cargo Koalicji. To by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.